Wyobraźcie sobie taką sytuację, szukacie pracy, nie możecie żadnej znaleźć. Aż tu nagle dostajecie propozycję pracy w bubble tea. No, wygranko, same plusy. Tylko z jakiegoś powodu sklep, w którym macie pracować, nie ma żadnych opinii. W sumie to tak jakby nie istniał. Tak czy inaczej, witamy na wielkim otwarciu, twój pierwszy dzień pracy. Co może pójść nie tak? Oczywiście nic nie może pójść nie tak, wszystko jest w jak najlepszym porządeczku. Dzień pierwszy. Powiem wam tak, moglibyśmy może trochę żarówki zmienić, albo może jakieś... No nie wiem, vibe jest taki trochę dziwny, ale zobaczcie, musimy przestawić ten napis na open i ludzie powinni zacząć przychodzić. Mamy tutaj wszystko przygotowane, czekamy. Uwaga, uwaga, pierwszy klient. Pierwszy klient, witam serdecznie, dzień dobry. W końcu ktoś otworzył sklep z bubble tea w tej okolicy. Yy, poproszę bubble tea z mlekiem. Okej, nie ma problemu. A, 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 empty cup, milk tea. Gdzie ja tu mam jakieś rzeczy? Tu jest boba, okej. Tu jest słomka. Okej, bierzemy pusty, e, pusty kubek, milk tea. E, okej, dobra, dobra. Bierzemy to prawdopodobnie, wsypujemy tu. Bierzemy słomkę, wsadzamy i bierzemy pokrywkę. Gotowe. Dzień dobry, proszę bardzo. To dla pani? Czy jakoś inaczej? Nie, kładziemy tu najpierw. O, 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 dobra, dobra, kładziemy tu, dzwonimy dzwoneczkiem, pani sobie sama weźmie. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Pierwszy klient, proszę bardzo, dostaliśmy do dwa, trzy, pięć. Czy to jest bubble tea ze złota? osiem dol... osiem dolarów, okej, okej, witam serdecznie. Dzień dobry. Pan robotnik, pan chce pewnie bubble tea z małpką w środku. Albo coś w tym rodzaju. O co chodzi z tymi dziwnymi napojami? Możemy mu odpowiedzieć. To jest e, mleczna herbata z tapioką, znana także jako boba. Albo to są takie napoje, co ci młodzi piją, panie, pan spróbuje, zobaczy pan, o panie. <laughs> No dobra, w takim razie poproszę jedno bubble tea dla mojego syna i jedno bez, e, bez tych kuleczek dla mnie. Nie wiem, czy ufam tym, tym dziwnym, żującym kuleczkom. Okej, nie ma problemu, czyli jedna z e, boba, druga bez boba. Nie ma problemu. Ciach, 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 jesteśmy już szybcy. Bierzemy sobie tutaj boba, ciach. E, słomka, ciach, opakowanie, ciach. Jedno tu i teraz drugie będzie bez boba, czyli ciach. Aha, nie bierzemy. Jedno bez tego, więc słomka, opakowanie, Kładziemy. Ring, ding, ding. Najlepiej, żeby to było dobre. Najlepsze, proszę pana, najlepsze. Dziękuję za pieniążki. Raz, dwa, trzy, cztery, dziesięć. Słuchajcie, będziemy normalnie, bo... Przepraszam, a, a twój rodzic to gdzie? Czy ty jesteś wystarczająco duża, żeby w ogóle taką ilością gotówki jak osiemnaście dolarów mieć przy sobie? No nie wiem. Jej, sklep z bubble tea! Wielka siostro, czy mogę poprosić o dwa e, bubble tea? Proszę. Ech, a masz pieniądze? Mam nadzieję, że masz pieniądze. Proszę bardzo. Ciach, ja, ja na kreski tutaj niczego nie daję. Na zeszyt, ani nic w tym rodzaju, więc e, musieliśmy tutaj zapłacić twardą walutą. Proszę bardzo. Ewentualnie przyjmuję bitcoina. Przyjmuję bitcoina, moja droga. E, co my tu możemy? Proszę bardzo. Ciach, mleko, boba. Wkładamy boba. A straw, cup cover. Dwie dla ciebie. Ciach. Dziękuję bardzo. E, wielka siostro, powinnaś dać, e, dodać do menu truskawkowe boba. E, to będzie najlepiej sprzedająca się rzecz. Okej. Czyżby? Drugi dzień musimy dodać sobie truskawkowe? Zobaczymy. Zrobię research po zamknięciu. Oho. Witam. Dzień doberek. Pan mi wygląda jak jakiś, e, jakiś chłop z K-popu. Jakiś K-popiarz na pewno. Gdzie zgubiłeś kolegów z boys bandu, co? E, o, wow, nie spodziewałem się, że taka piękna pani będzie za ladą. <laughs> Dziękuję ci, dziękuję. Staram się robić najlepsze wrażenie dla klientów. E, czy mogę jedno bubble tea z ekstra boba? Nie ma problemu, koleżko, nie ma problemu, proszę bardzo. E, bierzemy sobie to, bierzemy sobie boba, bierzemy sobie ekstra boba, e, słomka i przykrywka. Proszę bardzo, proszę bardzo. O, dziękuję. Tak przy okazji wyglądasz naprawdę słodko. Czy mogę twój numer? Jasne, daj jakiś fejkowy numer albo nie. Czy to będzie jakiś problem? Powiedzmy, że nie. O, no cóż, żeby nie było, że nie próbowałem. Pan sobie odejdzie. I czy to wszystko? To wszystko, zobaczcie. That's, that is all for today. Powinnam e, wyczyścić sklep i przygotować go na jutro. Ok, czyli flipujemy sobie tutaj. Coś tu... U!
Dzień dobry. A, prze, przepraszam, nie, nie chciałam cię przestraszyć. A... Widziałam, że już chciałaś zamykać i musiałam szybko wbiec. A, o, o. Okej, możemy powiedzieć, jesteśmy zamknięci, albo spoko, chodź, przyjmę twoje zamówienie. E, dziękuję. A, troszkę się przestraszyłem. <laughs> Odrobinkę, odrobinkę, małą, maciupcią odrobinkę. W ogóle musiałem pieniądze schować. E, co pani chce? E, wezmę dwa boba milk tea. Nie ma problemu. E, jedno. Pani taka blada trochę, może, może trochę więcej słońca, może trochę więcej, nie wiem, może marchewek by pani trochę zjadła, skóra będzie taka trochę bardziej pomarańczowsza, że tak się wyrażę. Eee, proszę bardzo, pyk, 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 pyk. Eee, proszę bardzo. Och, dziękuję, naprawdę to doceniam. Czy dała nam przynajmniej jakiegoś tipa? Nie dała nam nawet tipa. Dobra, zamykamy. Zamykamy, koniec. Close. Keep the chairs. Chwila. Aha, wszystko na górę. Dobra. Take mop from the staff room. Tu gdzieś powinien być mop. Nawet tutaj nie zaglądaliśmy wcześniej. Proszę bardzo. I musimy wyczyścić trochę podłogę. Nie ma problemu. Oho. Oho. Dobra. E, wyjdź ze sklepu i zakończ swoją, e, swoją zmianę. No dobra. Wychodzimy? Wychodzimy. Proszę bardzo, koniec dnia pierwszego. Ale wychodzi na to, że to jest też koniec całej gry. Znaczy całej gry. To jest demko. Zagraliśmy dzisiaj w demo. Tak więc tak jak z każdą grą demo, w momencie, kiedy zaczęliśmy już być zainteresowani, co się wydarzy, to się a, wszystko kończy. Tak więc, moi drodzy, dla odmiany, jako że bubble tea było słodkie, to tym razem czas na coś słonego, czyli sól. Po prostu na tych workach nawet jest napisane sól, pięćdziesiąt kilogramów. Będziemy sprzedawcą soli. Dobry biznes. Triglav Demanding Sacrifices. Kim jest Triglav i czemu wymaga ofiary? A czy ofiarą będzie sól? Czy to jest jakiś bóg, któremu trzeba dawać sól? Kolejny dzień się skończył. W końcu jestem w domu.
To jest twój dom, mordo, tak? Chcesz powiedzieć, że to ten widok sprawia w twoim sercu ciepło i myślisz sobie, hmm, jak dobrze być w domu, tylko czarny, ciemny blok z wielkiej płyty, e, barszcz Sosnowskiego z jakiegoś powodu i poczucie bycia obserwowanym przez jakiegoś mordercę. Ach, cudownie, cudownie. Jakbyśmy jeszcze mogli troszeczkę szybciej się poruszać, bo jesteśmy dosyć wolni. E, no ale cóż. E, tab, w ogóle... Okej. Z jakiegoś powodu mamy mózg. Dobra, bo to zobaczcie, to są nasze myśli. W moim mózgu aktualnie jest informacja get to your apartment, czyli idź do swojego apartamentu. Wiecie co? Powiem wam tak. Jakbym miał mieszkać w takiej okolicy, to chyba wolałbym znaleźć sobie jakąś pracę zdalną, żeby nie musieć wychodzić z domu, żebym mógł sobie po prostu na spokojnie siedzieć i nie rozglądać się, bo no w sumie taki troszkę polski vibe, zobaczcie, śmietniki porozwalane, chociaż brakuje paczkomatu, no to nie, słuchajcie, bez paczkomatu to nie jest polski vibe. Poza tym, patrzcie, rozglądam się i w zasięgu wzroku po horyzont nie widzę żadnej żabki, a w Polsce, w polskich warunkach osiedlowych powinny być przynajmniej trzy żabki, trzy zielone punkty na horyzoncie. Nie ma ani jednego, więc wracamy. Czy to jest kotek? Czy to jest ki... O, jaka kicia! Zobaczcie, jakie ma fajne uszy oklapłe. To jest ten taki z oklapniętymi uszami. Witam, kicie. Eee, klik. Wchodzimy do naszego bloku. Mam nadzieję, że kici nic się nie stanie dzisiaj. Mam nadzieję, że kicia wie, jak się wchodzi do klatki schodowej. Proszę bardzo. Okej. Przyjemnie. Sympatycznie. Całkiem, całkiem w porządku. Co my tu mamy? A, wniemanie. Aha, zaginął człowiek, moi drodzy. I tu też zaginął człowiek. I tu też zaginął człowiek. No. Halo? Przepra... Przepraszam? Witam pana. A... Okej. Okej. Ten gość jest bardzo dziwny. Nie wiem, co on tu robi. Na pewno nie ma żadnego związku z tymi wszystkimi ludźmi, którzy są za zaginieni, więc... E, który to jest nasze piętro? Czy to jest nasze piętro?
Czy ja mam jakiś znaczek, że któreś drzwi są nasze? Czy... O! O! Mamy to. Mamy to, moi drodzy. Finally I'm home. Wiecie co? Nasz ziomek jest bardzo głodny. E, mam nadzieję, że jest coś do jedzenia w lodówce. Ja wycofuję się z tego, co powiedziałem. Ja cię, gościu, bardzo dobrze rozumiem, że nie brałeś sobie żadnego, żadnej zdalnej pracy. Jeśli miałbym mieć zdalną pracę i mieszkać w takim domu, to ja so... To ja was bardzo przepraszam, czy mi się wydaje, czy w tym telewizorze się coś od... Czy to są nogi jakiegoś gościa w gaciach? Czy, czy mi się wydaje, że to jest noga, gacie i nog... Nieważne, nieważne, słuchajcie, nawet w Polsce już takich mieszkań nie ma, come on. Nawet już jak macie jakąś babcię, albo e, prababcię, albo ciotkę, która mieszka w nieremontowanym mieszkaniu, to nawet tak, nawet w ten sposób to nie wygląda. Już jest nawet troszeczkę lepiej, no. Na, naj, najniższy poziom mieszkania w Polsce już odrobinkę jest wyżej niż tutaj. Czemu ta lodówka jest w korytarzu? Czemu jej nie ma? E, czemu to jest pralka, a tu lod-, Ja nie rozumiem, ale szanuję za panią z anime na ścianie. Jakbym mieszkał w takim mieszkaniu, też bym sobie poobklejał ściany paniami z anime, nawet jeśli są A I, tak jak tutaj e, w tym miejscu. Dobra, e, nasz cel to było take food from the fridge. Nie ma najmniejszego problemu. Tylko jeszcze zerknijmy, jak wygląda łazienka, tak dla bezpieczeństwa. Och, och, te deski z motywem morskim, och, te... Em, te zasłony z delfinkami, coś cudownego. Proszę bardzo. Co mamy w lodówce? W lodówce mamy lasagne. Okej, lasagna może być, słuchajcie. Musimy ją podgrzać w mikrofali. Klik. Podgrzewamy ją w mikrofali. Bon appetit, mój drogi, to przynajmniej tyle będziesz miał od życia, że będziesz najedzony, bo raczej domek, ani osiedle, ani cała okolica no, nie sprawia zbyt dobrego wrażenia. Teraz muszę pójść e, wziąć prysznic. Nie ma problemu, koleżko. O! Halo? Kto tam? Um, dzień do... Witam pana, my się już minęliśmy na klatce schodowej. Witam. Jestem twoim sąsiadem z góry. Czy mógłbyś pożyczyć mi trochę soli? Akurat coś teraz przyrządzam i skończyła mi się sól. A, okej. E, zaraz ci przyniosę. To wiecie co, tak dla bezpieczeństwa ja tutaj panu zamknę drzwi, pan sobie poczeka. E, sól, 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 sól. O, to jest sól? Okej. W takim malutkim pojemniczku. Oto sól dla pana. Jeśli...
Miło. Nie chce pan soli, to nie dostanie pan soli, chyba że pan nam się tutaj wkradł gdzieś do domu. Czy pan nam się tutaj wkradł gdzieś do domu? W szafie? W lodówce? Nigdzie go nie ma. Dobra. Czyli jesteśmy bezpieczni. Czyli check the front door. No przecież przed chwilą sprawdziłem, nikogo nie było, no. A! Nie ma nikogo. Gdzie on jest? Dziwny gość. Dziwny, zgadzam się, dziwny gość. E, jeśli nie chce od nas soli, to my się idziemy e, wykąpać. Albo raczej wziąć prysznic. Nie wejdzie nam do domu teraz, prawda? To nie będzie jedna z tych klisze scen, gdzie ktoś się, ktoś bierze prysznic i wchodzi mu morderca do mieszkania. Jedyne, co zostało zrobić, to wyrzucić śmieci i mogę iść do łóżka. A, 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 dobra, nikogo nie ma. Bierzemy śmieci i tu nikogo nie ma. Nie, nikogo nie ma. Wychodzimy, słuchajcie, wyciągamy śmieci, znosimy. Nie ma najmniejszego problemu. Proszę bardzo, nasz sąsiad jest na górze, pichci jakieś jedzonko. Mm, nie wiem, może sobie robi zupę z ludzi. E, zupę z Ignatow Wasilij Nikolajewicz. E, Ignatow Wasilij Nikolajewicz prawdopodobnie jest dzisiaj wsadem do zupy. E, światełko się tutaj e, troszeczkę, e, troszeczkę miga, nie ma najmniejszego problemu. Ważne, że świeci. Nie oczekuję od tego bloku, że cokolwiek będzie w nim działało. To, że domofon działa, to, że światła działają. Perfekt. Doskonale. Idziemy do śmietnika. Kotka już nie ma, zobaczcie. Już kotek na nas nie czeka przed drzwiami. Miejmy nadzieję, że nie został zjedzony przez naszego pana, ale na spokojnie, nasz piękny śmietnik. Na szczęście nie musimy się martwić w jakiś recykling czy sortowanie. E, jitujemy tutaj po prostu na kubkę i, <laughs> i takie jest nasze życie, słuchajcie. Proste życie, prostego ziomeczka. Jesteśmy po prostu wychillowanym ziomeczkiem, który ma sąsiada, który ma dziwnie podłużną twarz. Zdarza się. Może miał jakiś incydent w jakiejś elektrowni atomowej, czy w jakimś, em, nie wiem, zderzaczu cząsteczek. Zdarza się. Wchodzimy do środka, wracamy do naszego mieszkanka. Pierwsze piętro pusto, drugie piętro pusto, trzecie piętro, okej. Kolejne piętro. Dobra, wszystko jest jak w najlepszym porządeczku. Idziemy spać. Idziemy spać. Finally I can go to bed. W ogóle my śpimy na tej kanapie chyba, bo on tutaj żadnego innego łóżka nie ma, więc... Okej. Pcia. O!
Ktoś dzwoni? Sąsiedzie, jest druga w nocy. Sąsiedzie, proszę. Jest druga w nocy. Weź tam marynuj w soli te ciała, czy cokolwiek tam robisz, tam, nie wiem, weź tak od siódmej do trzynastej się tym zajmuj, czy coś. Wstajemy. Wstajemy, musimy, słuchajcie, otworzyć drzwi. Kto znowu? Czy to jest sąsiad? A... Halo? O! Otwiera... Okej. Okay. Jakieś ślady. O nie. Każecie mi za nimi iść, prawda? I prowadzą na piąte piętro. No come on. Okej, dobra. Konfrontacja. Moi drodzy, confrontation, long flat head neighbor. E, mieszka prawdopodobnie tutaj, czy gdzieś dalej? Tutaj mieszka, bezpośrednio nad nami. Otwieramy drzwi. Otwieramy drzwi. A... O, oj, oj. O, sól. Sól ekstra, sól ekstra, pięćdziesiąt kilo. Czy to jest sól drogowa? Czy on używa soli drogowej? E, dobra. Mamy zepsute jabłka, mamy jakąś torbę. Mamy cokolwiek to jest? Okej, tutaj pusta szafa, pusta szafa, sól. W, w łazience jakiś ołtarzyk? A tutaj zamknięte. Closed, need a key. Poczekajcie, może gdzieś tu jakiś klucz jest. Tu nie ma. O, tu gdzieś nie ma. Gdzieś tu musi być, prawda? Jakoś tak na widoku. E, o! Czy to jest klucz? Halo? O, dobra. Mamy klucz. W takim razie siup. Otwiera. Expected, moi drodzy, expected. Ja nie wiem, wiecie co, ja może wam zabluruję. W sensie domyślacie się, co tu widać, ale ja wam zabluruję, żeby nie mieć demonetyzacji, ok? Bo całkiem realistycznie to wygląda, powiem wam. Eee, musimy zadzwonić na policję szybko. Dobra, dobra, jesteśmy w szoku. Chłop był w totalnym szoku. E, nie domyślał się kompletnie. Uciekamy stąd, słuchajcie, uciekamy, biegniemy do naszego domu. Proszę bardzo. Powinniśmy teraz zabarykadować drzwi szafą, ale widzę, że się tym nie przejmujemy. Serce nam bije szybko. nine one one, nine one one. Szybko. Chociaż nie, jesteśmy teraz w Rosji. E, w Rosji też jest sto dwanaście? Powiedzmy, że jest sto dwanaście. Dzwonimy na policję. Muszę się uspokoić. Okej. Na spokojnie. Wdech, wydech. Mamy, zobaczcie, przebojowe warzywa Bonduelle w rogu i... O. Wyłączył nam prąd.
Czy to zna... Czy to znaczy, że wyłączył nam też a, telefon, rozumiem, tak? Nowe myśli się pojawiły. Leave. No cóż. O, o. O! Witam. Sól przyniosłem. Sól dla pana? Nie. O! Nie dowiemy się, na jaką zupę zostaliśmy przerobieni. Nie będzie sceny, jak nasz koleś z podłużną głową robi takie, wiecie, salt papi, psz, solą, psz, psz, psz. Nie. No to kiepsko, moi drodzy, no. W sklepiku, w sklepiku z bubble tea nas nie zabili. Tutaj chyba też nas nie zabili. Ech, chciałem chaosu, a dostałem chaosów.